I patrzysz w tą ofertę pracy, no dwa lata doświadczenia, no i przecież ja dopiero się zacząłem uczyć. I witam z podwrocławskiej wsi. Wczoraj trochę szumiało, ale dzisiaj mam taką specjalną myszkę, którą nakłada się na aparat i mam nadzieję, że będzie trochę mniej szumieć. Rano, bardzo ładny dzień. Zaczynamy od spaceru, jak zwykle. I dzisiaj mamy bardzo ważny temat, o którym chcę Ci opowiedzieć. Tutaj mam takiego sąsiada, który buduje ogromny dom. To będzie tysiąc dwieście metrów. Co prawda budowa stanęła, ale mieszkać w domu, który ma tysiąc dwieście metrów? Wiele osób, które zaczyna programować, robi to z myślą o swojej pierwszej pracy, czyli o tym, żeby dostać stanowisko junior dewelopera. No i teraz pytanie, co tak naprawdę trzeba umieć, żeby zostać junior developerem? Bo o ile w wielu różnych zawodach jest to w miarę jasne i y, jeżeli zakończę jakiś etap nauki albo otrzymam jakiś certyfikat, to mogę y, zostać tym i tym, y, tą i tą osobą, mogę mieć taki i taki zawód, bo przecież ktoś mi to już poświadczył. A jak jest w I T? W I T jest zupełnie inaczej, bo tutaj certyfikaty i studia i różnego rodzaju inne szkoły nie mają większego znaczenia, zresztą o tym będzie pewnie jeszcze kiedyś. A tym razem zastanówmy się nad tym, co tak naprawdę musi umieć junior developer, skoro nie ma tego nigdzie zapisane, każda firma troszkę inaczej sobie to definiuje i taka osoba, która zaczyna, co ona tak naprawdę musi umieć? Zacznijmy może od tego, kim w ogóle jest junior developer, bo narosło wkoło tego stanowiska bardzo dużo mitów i wiele osób uważa, że junior developer to jest już ktoś, kto ma ogromną wiedzę i właściwie to już niewiele mniej wie od tych seniorów, midów i innych tego typu stanowisk. A jak jest naprawdę? Czy ten junior to musi już wiedzieć wszystko? Czy on faktycznie musi mieć dwa lata doświadczenia? No bo przecież na pewno spotkałeś, spotkałaś się z sytuacjami, gdzie widzisz ogłoszenie na junior dewelopera, a okazuje się, że ta osoba musi mieć dwa lata doświadczenia, umieć mikroserwisy i mnóstwo innych rzeczy, które wydają się być bardzo skomplikowane dla osoby, która dopiero zaczyna. I patrzysz w tą ofertę pracy, no dwa lata doświadczenia, no i przecież ja dopiero się zacząłem uczyć. Zacznijmy od tego, że jeżeli chodzi o te labelki junior, mid, senior, One nie mają aż tak dużego znaczenia, jakby nam się mogło wydawać. W wielu różnych zawodach ta gradacja jest bezpośrednio powiązana z wiedzą, a w I T bywa różnie. Czasem jest tak, że nawet osoby, które są już w branży dziesięć piętnaście lat i ugrzęzły w jednej technologii, w jakimś starym, w starym podejściu, które, którego już dawno się nie używa, one mają na papierze piętnaście lat doświadczenia, ale one wcale nie są osobami, które spełniają wymagania na przykład nawet na mida w innej firmie, więc może się okazać, że to, że potrafisz, że jesteś w branży na przykład piętnaście lat, wcale nie oznacza, że jesteś seniorem. Nawet jeżeli masz labelkę seniora w jednej firmie, to może się okazać, że w zupełnie innej firmie nie zostaniesz potraktowany nawet jako mid, więc te labelki, te określenia twojego stanowiska nie mają dużego znaczenia. Przyzwyczaj się. Ja pracowałem w wielu różnych firmach, gdzie nawet nie było tych labelek. Firma, która mnie zatrudni i zapłaci mi na przykład pięć albo dziesięć tysięcy, czy ja faktycznie będę potrafić zrobić dla niej rzeczy, które są tyle warte? Czy dzięki temu, że ja zarobię dziesięć tysięcy, firma zarobi na przykład kolejne kilkadziesiąt tysięcy. W taki sposób myślą pracodawcy. Oni potrzebują osób wartościowych, więc jeżeli ty potrafisz być wartościowy dla firmy, to będziesz zarabiać dużo. I twoja labelka nie ma większego znaczenia. No i może się okazać, że w wieku dwudziestu pięciu lat, czy może trzydziestu, zaczynając nieco później, jesteś już seniorem, a co po pięciu kolejnych latach jesteś już dziadkiem, czy już powinieneś zostać jakimś menadżerem? To dość skomplikowany temat, bo tak jak wspomniałem, może się okazać, że w innej firmie masz na tyle mało wiedzy, że wcale nie zostaniesz potraktowany jako senior. No dobra, ale tak konkretnie, co ja muszę umieć, żeby zostać juniorem? No, yy, załóżmy, że nie umiem wszystkiego, muszę zacząć od czegoś, co tak naprawdę powinienem wybrać na początek. Więc jeżeli już takie konkretne rzeczy chciałbyś, chciałabyś wiedzieć, co na pewno trzeba znać, to w zależności od tego, jaki wybrałeś, wybrałaś język, o tym będzie pewnie gdzieś kiedyś jeszcze więcej, to w tym konkretnym, w tej konkretnej technologii są pewne podstawy, które, które trzeba znać. Jeżeli wybrałeś jakiś język programowania, to na pewno składnia tego języka no nie może być ci obca. Musisz, musisz znać podstawowe pojęcia, podstawowe informacje, jak się w tym w ogóle języku posługiwać. To jest podstawa. Tego języ-, ten język, w którym będziesz pracować, no po prostu musisz znać. Też wiadomo, nie musisz znać jakichś bardzo zaawansowanych konstrukcji, gdzie które są wykorzystywane dopiero w, w takich bardzo skomplikowanych sytuacjach, ale te wszystkie najprostsze, najprostsze rozwiązania, które, które każdy, każdy stosuje na co dzień, każdy programista, no musisz znać, ale to, to nie są trudne rzeczy. W każdym jednym języku są to hmm, tematy, które już możesz opanować dość szybko, więc na pewno dobra znajomość fundamentów tej technologii, w której chcesz pracować, to jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą też jest jakaś podstawowa znajomość systemu kontroli wersji, czyli tak zwanego Gita. O tym też pewnie sobie jeszcze kiedyś więcej powiemy, czym w ogóle jest Git. Więc to jest narzędzie, które używają praktycznie wszyscy programiści, wszyscy ludzie, którzy w jakiś sposób pracują z kodem. Jest ono proste, ale też trzeba się go po prostu nauczyć. No i w dzisiejszych czasach takim must have zrobiło się również to, że trzeba stworzyć swoje własne portfolio, czyli oprócz tego, że znasz już podstawy, że wiesz, jak ten kod na przykład gdzieś e, wrzucić na jakiś serwis typu e, GitHub i możesz się z nim możesz się tym kodem podzielić z innymi, to takim, takim ostatecznym krokiem, który na pewno trzeba w dzisiejszych czasach zrobić, żeby w jakiś sposób się wyróżnić na tym rynku juniorów, jest zrobienie portfolio. Ten projekt ma pokazać, że jesteś w stanie zrobić jakieś proste rozwiązanie danego problemu, że w zastosowaniu podstaw, podstaw z twojego języka i podstaw jakiegoś frameworka do budowania aplikacji jesteś w stanie zrobić działające rozwiązanie, więc na pewno warto podczas nauki, zaraz po nauce wszystkich fundamentów danego języka, pomyśleć o tym, żeby zrobić jakieś dobrze wyglądające portfolio. To często jest też tak, że to portfolio wcale nie musi być jakieś nie wiadomo jakie. Ty po prostu musisz tam zastosować dobre praktyki, których się nauczyłeś, pokazać, że umiesz programować. Jeżeli ten, to twoje portfolio potrafi rozwiązać jakiś konkretny problem, to idealnie. Możesz zaczynać. A kiedy wysłać C V? Zaczynaj. Jeżeli tylko, jeżeli tylko oferta pracy odpowiada temu, co potrafisz, co, co już robiłeś, to wysyłaj. Najwyżej cię nie przyjmą. I to już jestem gotowy na to, żeby zacząć pracę, czy jeszcze może coś innego powinienem zrobić? W jaki sposób zostać tym juniorem? No bo przecież te wymagania są tak różne w różnych firmach, a skąd ja w ogóle mam wziąć te dwa lata doświadczenia? No właśnie. Doświadczenie to jest dla juniora, to jest bardzo ciekawy temat, bo może się okazać, że pomimo, że w ofercie jest napisane dwa lata doświadczenia, to ty wcale nie musisz traktować tych dwóch lat doświadczenia jako dwóch lat komercyjnego doświadczenia. Bo tak naprawdę to chodzi o to, żebyś ty po prostu zrobił, zrobiła cokolwiek. Że ten rok czy dwa e, doświadczenia mm, dotyczy bezpośrednio tego, że ty przez ten czas coś robiłeś, robiłaś, czyli masz doświadczenie z kodem, masz doświadczenie z tym, żeby W jaki sposób napisać swoją aplikację. Ona oczywiście nie jest wolna od błędów. Jesteś, dopiero zaczynasz, jesteś juniorem, więc to jak najbardziej te wszystkie rzeczy nie są jeszcze zrobione idealnie. Ale przez te dwa lata nauczyłeś się wszystkiego tego, co jest potrzebne. Niektórzy potrzebują na to dwa lata, inni potrzebują mniej. Więc jeżeli ktoś pisze, że potrzeba dwa lata doświadczenia, to nie przejmuj się tym aż tak bardzo. Jeżeli jest oferta, która spełnia twoje wymagania i widzisz, że masz znać e, kilka tematów, które już znasz, ale na przykład jedynym problemem jest to doświadczenie, to wysyłaj. Wysyłaj, nie przejmuj się, najwyżej nie odezwą się. Ja wyjdę na takiego głupka i po co ja mam wysyłać wszystkim te swoje C V, skoro nikt mnie nie chce, bo przecież wyraźnie tam jest napisane dwa lata doświadczenia. Wysyłaj, wysyłaj, yy, wysyłaj. Jeżeli nie spełniasz wymagań, to po prostu cię nie zaproszą. To jest jedyne, jedyna najgorsza rzecz, która może się stać. No bo co może się stać gorszego? Yy, co najwyżej pójdziesz na rozmowę i dopiero tam te osoby stwierdzą, że umiesz za mało. No bo widzisz, jeżeli wydaje ci się, że umiesz za mało, a zwykle ludziom na początku cały czas wydaje się, że potrafią za mało, to próbuj. Rynek zweryfikuje, czy faktycznie potrafisz za mało. No bo jeżeli pójdziesz na tą rozmowę, to to co najgorsze może się stać, to po prostu nie zostaniesz przyjęty. No dobra, ale co jeżeli będę przyjęty, a okaże się, że nie daję rady? To wtedy nie jest to już twój błąd. Wcale nie jest tak, że jeżeli ty się dostajesz i się okazuje, że jesteś niedopasowany do tego stanowiska i masz problemy, umiesz za mało, no to jest wina rekrutera. Po prostu źle cię zrekrutował. Biorę udział w rekrutacjach od wielu lat i to nie jest taki łatwy proces. Żeby kogoś zrekrutować, to jest duża odpowiedzialność od strony technicznej, od strony miękkiej. Ten proces zwykle jest dość długi i jeżeli ty faktycznie nie pasujesz finalnie do tego stanowiska, gdzie jest, zostałeś, zostałaś zatrudniony, to już jest wina rekrutera i to wcale nie jest tak, że ty od razu zostaniesz wyrzucony. Wiadomo, że trzeba się starać, że jak już się dostaniesz do tej swojej pierwszej pracy, to musisz się postarać, to wszystko, co potrafisz, e, zaprezentuj, próbuj. E, ważne jest to na pewno, żeby te twoje miękkie umiejętności były też na takim jakimś sensownym poziomie. Jeżeli czegoś nie potrafisz, pytaj. Jeżeli masz z czymś problem, też mów o tym. To nie jest wcale tak, że wyjdziesz na głupka. Jeżeli ktoś cię zatrudnił na pozycję junior dewelopera, to nie oczekuje od ciebie, że będziesz potrafił, potrafiła robić jakieś bardzo zaawansowane rzeczy. Po prostu Najważniejsze to znać podstawy, znać te fundamenty i mieć taką chęć do tego, żeby się po prostu w danej pracy roz-, rozwijać, żeby pytać, że prowadzę kursy dla osób początkujących i jeden z moich kursantów miał ogromne obawy, że umie za mało. I pomimo, że wydaje mi-, wydawało mi się, mi jako osobie, która go prowadziła, że umie już całkiem sporo i na tle innych jest naprawdę już całkiem, całkiem dobrym programistą, on cały czas bał się wysyłać C V dalej, próbować gdzieś chodzić na te pierwsze rozmowy, a okazało się, że spróbował, wiadomo, pierwsza nie wyszła, druga nie wyszła, ale już przy trzeciej dostał całkiem niezłą ofertę pracy. Trochę się przeraził, bo przecież on jeszcze nic nie umie. No i taki syndrom oszusta to jest coś, co bardzo często zdarza się młodym programistom. W końcu przecież nie mam studiów, nie ma, uczyłem się dopiero pół roku, a już się dostałem na pozycję juniora. I co teraz? Czasem się boimy, te-, boimy tego, że się po prostu dostaniemy. I ta właśnie osoba na początku miała naprawdę sporo pracy. Dała z siebie dużo, ale to było kilka miesięcy, które na początku wymagało od niej dużo nauki. To był jednocześnie bardzo wartościowy okres w jej życiu pod kątem tego, co, czego można się nauczyć w pierwszej pracy. Ale dała radę, bo zwykle jak już jesteśmy w ciężkich sytuacjach, ciężkich czy w ogóle w nowych sytuacjach, to robimy dużo nowych rzeczy, które wydawać by nam się mogło, że nigdy byśmy wcześniej nie zrobili, a później poznajemy to, co trzeba, nawiązujemy kontakty, rozwijamy się, no i jesteśmy w swojej kolejnej pracy. Ta pani dziwnie na mnie patrzy, bo chyba nigdy nie widziała na naszej wsi kogoś, kto chodzi z kamerą po lesie. A jak już dostałeś swoją pierwszą pracę, zaczynasz pierwszy dzień, to też nie spodziewaj się tego, że dostaniesz jakoś bardzo skomplikowane zadania. Na samym początku będziesz robić zadania proste. Nikt od ciebie nie będzie wymagał tego, żeby robić jakieś mega skomplikowane rzeczy. Dostaniesz pewnie naprawę jakichś bugów, dostaniesz jakieś proste zadania, które wydają się być powtarzalne, do, do tego, żeby w ogóle wejść w projekt, poznać go i nauczyć się wielu rzeczy, które dopiero później będziesz stosował w takich bardziej zaawansowanych zadaniach. Dlatego spokojnie, nawet jak się tam dostaniesz, to osoby, które cię tam wprowadzą, przez pierwszy tydzień to pewnie będziesz mieć jakieś wprowadzenie do kodu, do projektu, do e, całej firmy, organizacji, więc spokojnie, nawet jak się tam dostaniesz, to wcale nie jest tak, że od razu będziesz musiał robić strasznie trudne rzeczy. No ale też muszę to powiedzieć, nie marnuj czasu swojego i czasu rekruterów na wysyłanie C V do ofert, na których nie ma szans. Jeżeli ktoś napisał w ofercie, że musisz mieć lat doświadczenia na przykład cztery, pięć i musisz znać technologie takie i takie, a ty nigdy w tym nic nie robiłeś, a są to grube technologie, których poznanie często wymaga wielu miesięcy, no to wtedy nie wysyłaj. Jest tak dużo ofert pracy yy, dla juniora, takich pierwszych ofert pracy, że bez problemu znajdziesz coś dla siebie. Po prostu czytaj te oferty, nie wysyłaj wszędzie wszystkiego na ślepo. Przeczytaj, jeżeli tylko brakuje ci jakichś drobnych rzeczy, drobnych um, umiejętności, których tam jest, tam jest napisane w tym ogłoszeniu, to, to wtedy wysyłaj. Nie znam się, ale mówią, że o wschodzie słońca jest najlepsze światło do nagrywania. Wczoraj robiliśmy z żoną takie podniesione grządki. Od samego zera zamówiliśmy z tartaku drewno. Zbi- Cięliśmy to wczoraj, zbijaliśmy i teraz trzeba będzie tutaj nasypać ziemi. To dopiero będzie wyzwanie. Dobra, wracam już do domu. Mam nadzieję, że moja rodzina już wstała. Liczę, że dzisiejszy odcinek był dla Ciebie wartościowy. Jeżeli tak, to zostaw lajka, zostaw komentarz. Napisz też, o czym chciałbyś usłyszeć w kolejnych odcinkach. Cały czas będzie ten vlog się rozwijał i myślę, że Ty też będziesz miał w nim aktywny udział. Dlatego jeżeli jest cokolwiek, co Cię dręczy, daj znać w komentarzu i cześć. Powiem Ci szczerze, że montaż filmów to jest najtrudniejsza rzecz, jeżeli chodzi o vlogowanie.